Cześć, witajcie. Zaczynamy dzisiaj orać po kukurydzy. Nie wiem, czy, da, czy będzie szło, bo jest trochę mokro. No ale spróbujemy, no. Pójdzie to pójdzie, nie to będziemy czekać. Jest pogoda, to trzeba spróbować coś poorać. Będziemy widzieć, czy to pójdzie. Najgorzej będzie chyba pierwszy przejazd, a potem powinien iść. Zobaczymy. Na dzień dobry mi się zapowietrzył. Na drodze dobrze, że zdążyłem jeszcze na pobocze uciec. No, są tu paprochy w baku i, i najgorzej jest przy nalewaniu paliwa. Jak się naleje paliwo i potem tak się dzieje. No ale co zrobić? Iść idzie, ale się ślizga. Te resztki pożniwne są i na tym się ślizga, ale... Ale nie ma źle, zobaczcie. No, będziemy coś orać, zobaczymy, ile się uda. Dzisiaj mam ograniczony czas, bo to jest nadal ten sam dzień, co było orane pod ziemniaki i rozsypywanie soli potasowej. No i mam jeszcze jakąś godzinkę, półtorej, no to przyjechałem na drugie pole coś poorać. A choćby znowu z pół hektara wyorał, to będzie mniej na jutro. Jutro coś jakieś deszcze zapowiadają. No i nie wiem, czy mi się uda coś jutro uorać. Będziemy widzieć od pogody. Przez to chcę już dzisiaj coś trochę uciec. I zobaczcie, jak u nas ciężkie orki wyglądają. Przecież jak nie przyjdzie, jak będzie sucha wiosna, to tu będzie masakra.
Jak będzie sucha wiosna, to będzie problem i uprawić, i tutaj masakra, i wschody będą słabe. U nas się jednak tak wiosenna orka nie sprawdza na niektórych glebach. A jeszcze tutaj właśnie przy tej rzece, co mam tutaj te ciężkie ziemie takie, to jest masakra. Tu jest zawsze lepiej, jak się na zimę wyorze, bo to fajnie wymarznie. No ale widzicie, przepis obowiązuje wszystkich w Polsce. W tamtym roku jeszcze z końcem października sialiśmy tutaj pszenicę. Nie nagrywałem tego, bo nie było kiedy. Pół hektara pszenicy jest posianej. Przy tych cenach kukurydzy stwierdziłem, że pół hektara pszenicy tutaj posieję. Chociaż pszenica teraz też nie wiadomo jaka konkretna nie jest cena, no ale kukurydza też niezbyt, nie? Także będzie trzy hektary kukurydzy, dwa hektary pszenicy, hektar rzepaku i pół hektara ziemniaków. Każdej uprawy po trochę. Ma co, ma co osiemdziesiątka tutaj, targa. Cześć. Dogrywam drugą część vloga. Kurczę, wczoraj plany mi się zmieniły, bo mamy dzisiaj kolejny dzień. Wczoraj był piątek, dzisiaj sobota. No i miałem dzisiaj kończyć orkę, no ale widzicie, deszczyk pada. Także dzisiaj bym nic nie zrobił. Wczoraj mi się plany zmieniły. Muszę obiektyw powycierać. Wczoraj mi się plany zmieniły i koniec końcem przyjechałem tu o siedemnastej. No i do godziny dziewiętnastej trzydzieści orałem, no już było ciemno. Przez to przyjechałem zobaczyć, co ja tutaj naorałem po ciemku. Znaczy no, przy halogenach, ale wiecie jak to przy halogenach się orze. Jeszcze może jak ktoś ma John Deere'a i w ogóle i dobre oświetlenie, no to się orze jak w dzień. A ja mam tam jakieś takie halogeniki tanie z internetu, no ale też dają radę. Zobaczcie, ile napadało deszczu. A wczoraj już było suchutko.
Brałem się też tak w adidaskach. A no nie ma źle. Efekt jest. Tu mi chodzi o ten skład, bo tu się trochę bawiłem. Znaczy nie skład, tylko rozoranie i potem taki rów wychodzi. I potem z jednej, z drugiej strony go dorzucałem, żeby nie było takiego rowu na środku, bo jego potem ciężko zaciągnąć. A jest ok, zobaczcie. Nie wiem, czy to na kamerze widać. Jest ok, fajnie pole wygląda. Po forszajku. No na sam koniec jeszcze lemierz złamałem. Tu na poprzeczce. Tu jest jakiś fundament po niemiecki. I złamałem lemierz. A jeszcze nie pytajcie, co mi się stało na fajrant. Kurczę, pada. Na sam fajrant. Tam przy samym lesie, czyli jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów stąd, zapowietrzył mi się traktor. Odpowietrzyłem go. No i orałem sobie, ale słabo dokręciłem śrubkę. No i śrubka się odkręciła, traktor zdechł. No i była dupa. Ciemno, zaczęło wiać. No i koniec końcem miałem dobre półtorej kilometra do domu, trzeba było zasuwać z buta. Znaleźć śrubkę. Na szczęście nawet nie wiedziałem, jakby ktoś kiedyś potrzebował. Z sześćdziesiątki też pasuje. Z odpowietrzenia odkręciłem. No i przypasowała. No i dokończyłem orać z takimi przebojami, ale wyorane jest, widzicie, bo pada, a tu są cięż, tu jest ciężka ziemia, tak jak widzieliście na początku vloga. Takie skiby się odkładały i tu jest ciężko orać. No i teraz jak jeszcze dzisiaj napadało, to bym dzisiaj nic nie zrobił. No a planowałem dzisiaj kończyć orać, także na chama wczoraj to, ale wyorałem, także dobrze się stało, że tak się stało. No, pszeniczka sobie rośnie, czeka na azot. Jeszcze nie dawałem azotu na pszenicę, tylko to co na rzepak, tak jak widzieliście. Pszenicą jeszcze, pszenicą jeszcze czekamy, ale coś ją zaczyna brać, takie tu żółte te, ciekawe co to jest. Czy po oprysku z ziemniaków? Czy po czym? Ciekawe. Albo, albo mszyce ją zaatakowały i takie plamy się robią. I ona żółknie. Karłowatość tak zwana chyba, jak dobrze, jak dobrze kojarzę. No, no i dobrze, tyle wam chciałem pokazać, żeby było jakoś zakończenie vlogu, że pole już jest wyorane. No, także czekamy do wiosny, do siewów kukurydzy. Mamy dzisiaj który? siedemnasty albo szesnasty luty, także no za jakieś dwa miesiące i tydzień, za dwa i pół miesiąca będziemy siali kukurydzę. No, to nic, dzięki za uwagę. Na razie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.